Cześć, jestem Frono, po drugiej stronie siedzi Heviro.
Siema, piękni ludzie.
I dzisiaj recenzujemy ostatnią kinówkę Naruto, The Naruto The Movie The Last.
<laughs> Tak, ostatnią, dopóki...
Dopóki nie powstanie kolejna.
Dopóki nie wystarczy... Tak, dopóki nie powstanie ta opowiada o synu Naruto. Ale tu mamy opowieść, jak doszło do tego, że w ogóle jest syn Naruto.
Nie no, nie mamy. Nie do końca.
No nie do końca. I wiecie co?
Ale ten film jest słaby.
Ten fi... się... To znaczy wzruszył mnie, ale wzruszył mnie to z tego samego powodu, dla którego wzruszyłby mnie animowany rozdział siedemsetny. Po prostu nostalgia. No jako Naruto jako postać lubiłem aż do czasu jego Jezusowego Jezus Master Power, wszystko.
Jezusowania.
Jezusowania, tylko bardzo lubiłem i się cieszę, że jest szczęśliwy, ma rodzinę z Hinatą, ale ta kinówka jest słaba.
Jest strasznie słaba. Okej, ostatnie dwadzieścia minut, no to tam daje radę. To jest ładnie zanimowana. Po pierwsze ta kinówka to, to, to chociaż, chociaż animacja ma do zaoferowania. No i te ostatnie dwadzieścia minut jest spoko, ale cała reszta filmu i oprócz kilku tych momentów komediowych z Hinatą, jak próbuje dać Naruto szalik.
Tak, no i są, nie, i są, jest parę fajnych tekstów pod tytułem Ty, Naruto ma doła. Złamane serce. Chcesz coś poradzić? Masz jakiś pomysł?
Nabi- nabijajmy się z niego więcej.
Nie. No, ale nie, ogólnie jest parę fajnych dialogów, ale słuchajcie, to jest... To jest tak, jakby Kishi powiedział, jakby Kishi powiedział animatorom, no dobra, słuchajcie, Naruto skończy z Hinatą. Do tego będzie jeszcze, jeszcze będzie taka miniseria po tym o dzieciach, więc trzeba to jakoś załatać dziurę, użyjemy do tego kinówki.
Tak, i dla ta kinówka po pierwsze, Naruto powinno się skończyć, powinna być ta kinówka i dopiero ten siedemsetny rozdział. I to by było, to by było idea, idealnie by było.
Tak, a najlepiej byłoby, gdyby ten siedemsetny rozdział był po prostu dołączany jako coś dodatkowego do D V D z filmem.
No, na, no na przykład też, to jest, to jest też niezły pomysł. W każdym razie tego siedemsetnego, tak, siedemset, siedemsetnego rozdziału powinno nie być przed kinówką po prostu.
I tak byśmy to obejrzeli w internecie, bo... Bo ludzie. Nie, nie powinien być, bo...
Bo to jest ogląd, ten film, ten film by był co najmniej o stopień lepszy, gdybyśmy nie wiedzieli, że nikt nie umrze na przykład.
Tak, ale nie w ogóle, ale nawet abstrahując od tego, ten film stara się poskładać to, co nie... Zrobić to, co się nie udało Kishiemu, czyli doprowadzić do tego, że Naruto dorósł.
Ta. No i to jest też, to jest też fajne w tym filmie, że Naruto nadal, jak powiedziałeś, jest takim swojskim Naruto, a, a, ale, ale jest trochę starszy.
Serio, jakbym miał robić Shippudena, dawajcie mi tych osiem, osiemnastolatków, pieprzyć tą gimbazę.
No.
Albo nie wiem, już liceobazę, ale kurde, walić ich. Tu, tutaj naprawdę i Naruto jako bohater wioski stara się jakoś... Bo fajne są momenty, kiedy obtaczają go wianuszek dziewczyna, aha, a on sam nie wie co robić, albo już się do tego trochę przyzwyczaił.
Hmm. Albo wie, co robić, tylko tego nie pokazuje.
No bo... Mm. Nie no, na pewno tam jest Taiju klon jutsu jazda.
Wiesz, wiesz, to są, to są sweet szesnastki, to wiesz.
No tak, zapomniałem. Ale dobra, słuchajcie, i to, i to jest fajne, ale potem, potem się okazuje, że Naruto nie zna koncepcji miłości, bo według autora nie zna, a to, że swoją matkę Kushinę we własnej głowie zapytał, jak się poznaliście z tatą i jak się zakochaliście? Nie.
To jest, to jest mało ważne, on już zapomniał. To, to, to zapomniał, no po prostu.
Tak, on już zapomniał.
Zapomniał, no jest, wiesz, nie ma... Nieważne.
Bo Sakura, i słuchajcie, Sakura jest kluczową postacią. Serio. Gdyby nie Sakura, to Hinata stałaby obok, Naruto by stał obok i tyle.
I tyle. A tak okazuje się, że Hinata i Sakura są w tej samej sytuacji.
Naprawdę.
Muszą się wspierać, wiecie.
Bo wiecie, bo, bo Naruto powiedział do Sakury, że jest nie, bo Naruto powiedział do Hinaty, że jest nieużyteczna, że chce ją zabić, że poświęciła całą wioskę, że jest beznadziejna, że ma wielkie czoło, że się do niczego nie nadaje.
Że jest głupia.
Tak, i chciał ją zabić.
Ta. No. <laughs> Jest tak, tak identycz, identyczna sytuacja generalnie.
Tak, a, a z drugiej strony Sakura ratowała tyle razy Sasuke.
No on ją strasznie kocha też.
I wie... Ta, serio. Nie, Hin- nie Sakura, nie jesteście na tej samej
No.
lenie. Hinata zrobiła więcej dla Naruto niż ty dla Sasuke.
Ech. No dokładnie. Była gotowa za niego umrzeć.
Czyli ty...
Ech.
Dobra, i słuchajcie, dziewczyny, jeżeli wam się podoba facet, to podejdźcie do niego i coś powiedzcie, bo nie możecie stać jak Hinata i wierzyć, że pojawi się magiczny bąbel, który wyjaśni Naruto, że Hinata, że podoba się Hinacie, że ona coś do ciebie czuje.
Dokładnie. A ten magiczny bąbel mi się podobał.
A, i mamy...
Te sceny z magicznego bąbla.
Tak, to takie subtelne, nie?
No. Hinata napisała, co? Co się stało?
I słuchajcie, i to, i to, i to było zrobione tak, nie, tak niedbale, że to mniej więcej wyszło tak, jakby zwykły facet pomyślał: ej, Kuba, no.
Naruto, serio?
Co? Słuchaj, słuchaj, pewna laska cię kochała w podstawówce, no. Wejdź na jej face'a, zobacz, jakie ma foty. <laughs> Wow, jakie bubsy. No, słuchaj, wejdź do, zadzwoń do niej. Hanka? Słuchaj, kocham cię. No, w końcu zrozumiałem. Kurwa, porwali cię? Serio? To jest w Naruto. No dobra, bez bubsów, ale no... I, i innych cycków, ale kurde. To ten film się trzyma na zrębach.
A i, i
O...
no i to, to, mi się, to mi się też podoba, że wszyscy pojechali do śnieżnego kraju, a wszyscy mieli kurteczki, a Hinata zapierdala kurwa bez rękawów. Bez rękawników.
Bo to jest, bo to jest strój bojowy, to się nie rozumie.
<laughs> Tak, bo to jej droga ninja.
Ale nie, ale jeżeli chodzi o design, to Hinata najwięcej zyskała.
Tak, naj... Haha! Najwięcej zyskała, haha!
No przepraszam cię bardzo. Nie uwierzę, że ona ma tylko czterdzieści pięć kilogramów czy metr sześćdziesiąt trzy. Serio, nie uwierzę.
Ach, ta.
Dobra. A to, ale słuchajcie, ale oczywiście, że musi nie tyle potrzebować Hinaty, co on będzie musiał się z nią ożenić. Zaraz po tym, jak Naruto zrozumiał, że ją kocha. I musi ją ratować. Serio, naprawdę, kurde, nie można zrobić tego, że oni się razem napierdalają ze złem.
Nie.
Nie, kurwa.
Nie, nie można.
Chuja, no nie.
Nie, nie, nie można. Jeszcze nie doszliśmy do najlepszej rzeczy, bo głównym złym, główny zły prowadzi całą wioskę w ukrytą w ślepym bandażu. Bo generalnie gran, grunty, które sobie tam wszystkich porywają i które Naruto generalnie rozpierdala jednym strzałem, to są laleczki.
Coś nowego w świecie Naruto.
<laughs> Prawda? Aha, nie, to wiesz, o, o, Sasori był najpotężniejszym użytkownikiem lalek, miał dziesięć... Ile on ich miał? sto?
Mam sto tysięcy, czy tam dziesięć tysięcy?
No.
Uży... Najpotężniejszy użytkownik. Nie, nikt, nikt, nie wie, nikt nie wiedział, że to ma, miał cały zamek pełen, pełen kurwa lalek.
Które myślały, nie miały sznurków i innych rzeczy. Nie no.
No, kurwa.
I w ogóle to był klan księżycowy. I w ogóle to był... Bo to byli potomkowie Hamury, czyli brata Mędrca Sześciu Ścieżek, bo coś takiego w mandze pokazali. W ogóle cała fabuła tej kinówki powinna być rozwalona na trzydzieści sześć rozdziałów i tyle.
Tak, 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 tak powinno być. I generalnie nie pamiętacie tą statuę, którą miała Akatsuki? Okazuje się, że Madara zajebał ją właśnie z księżyca.
Bo kurde tak.
Bo czemu nie? No <laughs> okej, okej, dobra.
No bo... No bo wiecie, no bo to trzeba jakoś wytłumaczyć.
Lećmy na księżyc. Dobra, no, dobra, dobra.
Przez portale.
<laughs> No, tak.
Nie. No i napieprzajmy się laserami, bo wiecie, bo księżycowi ninja, którzy przez, przez tyle lat byli izo, izolowani, w ogóle nie mieli styczności z ziemią, nie wymyślili nic lepszego.
Strzelają laserem niż lasery.
Dokładnie. Aha, i w ciągu dwóch lat mamy technologię pod tytułem robienie wielkich laserów napierdalających w kosmos. A tak naprawdę to po prostu...
Tak, które, do, które, dodatko, które dodatkowo wysyłają rzeczy do innego wymiaru.
Tak, a tak naprawdę to, a tak naprawdę mamy jeden wielki laser, który kopiuje e, kopiuje tego, kopiuje technikę tego czarnego, tego murzyna z tej, z wioski Piorun, zastępcę Hokage.
A, tego, okej, no.
To, no, mniej więcej, proszę bardzo. Nowe techniki. I Sasuke się pojawia na trzy minuty, ale wiecie co, to nie była jego kinówka i dobrze się nie pojawi, bo trzeba było jeszcze Sakury dać parę momentów pod tytułem Hi Sasuke-kun. Słucham. Mam pomysł.
Spierdalaj.
Dokładnie. Taki byłby dialog. I to, i to jest, słuchajcie, i to jest najgorsze, bo ta kinówka byłaby dobra, gdyby Kishi zrobił podstawy pod to w anime większe niż zrobił.
Hmm. W mandze.
W mandze znaczy się.
Hmm.
Nie zabolałoby go.
A, to, a, no, a tak to mamy tak naprawdę to, to, nic, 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 nic w ogóle to z dupy kompletnie wszystko się stało. O!
Mamy takie pocięte wszystko.
Ma, ma, główny zły w Naruto. Ma, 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 mam kulę zrobioną z oczów, z oczów Hyugów. Jest ich tam milion.
Słuchaj. I będę napierdalał z lasera.
Mm.
Ale nie, to okazało się, że to jest pomyłka. Że ja przeinaczyłem nauki Homury, a do tego Hinata ma duszę Homury, czyli jest jednym z teraz boskiego trio Naruto, Sasuke, Hinata.
I oczywiście, i oczywiście standardowy nar- koniec Naruto. O, jesteś głównym złym, próbowałeś jebnąć księżycem w ziemię, ale i tak wszyscy cię przyjmą w wiosce, w wiosce. Wszyscy cię polubią.
Nie, ja tu zostanę, będę strzegł.
Hm. Odpowiem za swoje grzechy.
A pro, a pro...
Ale, ale przyjedź kiedyś na ziemię.
Przyjedź na ślub!
Pan.
Aha, i oczywiście główny zły chce e, powiedzieć za żonę Hinatę, żeby nie było to, wiecie, jakby to powiedzieć, żeby to nie było subtelne, Naruto to twoja ostatnia szansa.
No. Tak.
Ale, ale wiecie co, tak wrzucamy na tą kinówkę, bo ona taka jest, taka siar, taka robiona taka na szybko, na szybko tak, jest na pewno ładnie animowana, bo jest pięknie animowana.
Hmm.
Od początku tego w starej grafice, który wyjaśnia historię tam pojedynków Madary, tam wiecie.
Ca- całą historię zna, ta, wiesz, tą, tą starożytną wojnę tych shinobi.
Tak. Poprzez animację walki jest bardzo dużo fajnych walk w, ręk, w ręka w rękę, co mi się bardzo podoba.
No.
Walki wręcz, bo już się bałem, że będą same Sharingany i inne. Do tego animacja, nie wiem, prucia ognia, to wszystko fajnie jest zrobione, ale no...
I tej fabuły brakuje.
Co tu... Brakuje fabuły, brakuje... Brakuje czegoś więcej. Ta, ta kinówka i tak stoi więcej powyżej innych kinówek pod tytułem mamy jakiegoś złego, którego zrobiliśmy na tą kinówkę, niech, niech ten,
Niech se z nim walczą.
niech se z nim walczą. Ale no po prostu to jest znowu wina mangi. Ona za mało zrobiła podstaw, żeby ta kinówka mogła się udać.
Hmm.
Bo kinówka przez całe trzydzieści czterdzieści minut początku musi, musi robić podbudówkę pod to, że Naruto kocha Hinatę.
Co nie jest źle, bo to jak powiedzieliśmy wcześniej, bo to jest fajne są te momenty z Hinatą, to jest jeden z plusów tego filmu. Tej komediowe wstawki, jak ona mu próbuje dać szalik, albo ćwiczy, żeby mu dać szalik, albo się nie może zdecydować, czy mu dać ten szalik. Wszędzie kurwa ten szalik. Ten szalik powinien dostać Oscara.
Wszędzie są szaliki. Ba, nawet dwa zginęły śmiercią tragiczną.
No. Jeden się, jeden się rozdarł, a drugi się podarł. Podarł go główny zły.
No i, no i szalik, który ma Naruto, no też... To znaczy, rozumiem nieporozumienie, ale no Hinata, która potrafiła strzelić w mordę Naruto w odpowiednim momencie, która potrafiła walczyć z Painem, nie potrafi podejść do Naruto i powiedzieć
Kurwa, skąd masz ten szalik?
dokładnie.
Ale... No dobra, ale no dobra, weźmy to, że to jest wielka miłość i ona...
Hmm.
No, cofnęła się w rozwoju, tak samo jak i Naruto. Ale słuchajcie, bo cichym bohaterem oprócz Sakury jest Shikamaru. To jest naprawdę...
Tak. Ale Shikamaru zawsze jest cichym bohaterem.
Tak, ale tutaj... Ale tutaj naprawdę, jak Naruto emuje pod tym, rzuciła mnie dziewczyna, Shikamaru rzuca taką mowę, że Naruto mówi, kurwa, teraz jej to powiem jak facet.
A później mówi, a coś, a później jest Sai.
Tak, a potem jest Sai, który nie ma nic do powiedzenia i zostaje też zgaszony przez Shikamaru, bo kuźwa tak, bo Shikamaru power, bitches. A do, dobra, i teraz powiem jeszcze o scenie pocałunku, to jest fajna. Bo scena do pocałunku trochę nawiązuje do sceny Kushiny i czwartego.
Z, z, z E T.
I jest fajne, żeby trzymaj, trzymaj mnie za szyję i nigdy nie puszczaj. No to jest fajne, to było fajne. I, ale dziwny był bieg, bo jak widzicie, Hinata z Naruto uciekali przed wymiar między księżycem, żeby dostać się na ziemię, skakali po małych planetkach, które się rozpadały. Nie pytajcie się, tak było.
Tak było.
To oni się odmładzali
Myślę, że to taki zabieg artystyczny po prostu.
i to... Tak, ale to też było takie dziwne, to takie było, to znaczy...
A, a, a i najważniejsze, dowiedzieliśmy się, że Naruto może używać Sharingan, tego, Rasengana jak Iron Man, generalnie i sobie nim latać.
Ja, no tak. A, i jeszcze Sasuke robi za Danzo. Jest cieniem wioski.
I wygląda jak cygan.
Dokładnie. Nie wiem, jak, nie wiem jak utrzymuje, nie wiem jak Sakura utrzymuje całą rodzinę. Mamy parę hipotez. Pewnie niektóre się sprawdziły.
Znaczy my wiemy! <laughs>
<laughs> My wiemy.
A, ta.
Ale nie, no. Ale szczerze, no nie mogę się doczekać tego filmu Boruto, tylko dlatego, że chcę więcej poczuć tego miłego uczucia, że Naruto dobrze skończył. Ale to będzie w naszej recenzji Naruto, która będzie niedługo.
No.
Ogólnie film kciuk w dół, w górę, w bok.
Trzy plus.
Nie no, dajmy to cztery na dziesięć.
No dobra, za animację. Bo jest, jest naprawdę ładna.
Za animację i za, i za, za parę scen. Naprawdę. Najlepszym kombem Naruto będzie pierwszy tom, siedemdziesiąty drugi tom, a pomiędzy nimi Blu-ray z filmem.
I poznacie całą historię Naruto generalnie.
Albo pendrive.
Do, dokładnie.
Jak nie będzie wam się chciało czytać wszystkich siedemdziesięciu dwóch tomów, to możecie przeczytać pierwszy, obejrzeć film, siedemdziesiąty drugi i to tyle.
Pamiętajcie, pies. Dokładnie. I pamię... to, to my już kończymy. I pamiętajcie, jeżeli twoja dziewczyna nie ma warunków na Hiszpana, to ktoś cię oszukał. A jeżeli dzisiaj są twoje urodziny, to wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.